Cześć, nazywam się Zbyszek Gucwa i zobaczcie moje ostatnie cztery miesiące przygotowań do Ironmana. Zapraszam. Zamknięte. <laughs> Idziemy na kebaba.
Powoli w dół, bo też.
Zapraszam Was na mój kolejny trening z Pawłem. Już ćwiczymy od kilku tygodni, jesteśmy pięć tygodni po mojej operacji. No pięć tygodni, to w sumie dwa dni po operacji miałem już pierwszy trening z Pawłem.
No tak.
Na początku było bardzo źle, znaczy no, dalej nie jest jakoś fenomenalnie, ale jest dużo lepiej, jeżeli chodzi o zmęczenie moich górnych partii mięśni. Jeżeli chodzi o Pawła, jest to e, mój były kolega z klubu M L K S Merkury Świebodzice z klubu kolarskiego. E, później powiem krótką przygodę.
Krótka przygoda kolarska, z półtorej roku może to trwało.
Później Paweł poszedł, grał wyczynowo w koszykówkę, na początku w Górniku Wałbrzych, później w Śląsku Wrocław, gdzie jeszcze Śląsk Wrocław był potęgą w Polsce, chociaż teraz się odradza, ale więc Paweł grał w juniorach. Później no, skończył karierę koszykarza, skończył Akademię Wychowania Fizycznego we Wrocławiu i też został e, trenerem przygotowania fizycznego i też zaczął się specjalizować również w dietetyce. I już od początku G V T, e, czyli już ponad sześć lat współpracuję z Pawłem jako, jako, jako trenerem. I do tej pory to on prowadził moich zawodników, wspierał mnie bardzo mocno, bo jednak no, zna się na, na treningu uzupełniającym bardzo dobrze, takim ogólnorozwojowym. A teraz ja potrzebuję mojej pomocy, żeby mnie w bezpieczny sposób wzmocnił. No i żebyśmy wspólnie pracowali nad moimi słabościami.
No, no już, już zaczęliśmy pracować, już jest lepiej, już widać, że, to, że, że te ruchy są, że powiem, jakościowo lepsze, już wie, gdzie ma tą rękę w powietrzu ustawioną. Już, już jest i tak lepiej, ale myślę, że i tak dzisiaj będzie coś co nieco do, do, popra- do poprawy pewnie, no.
Tak. No dobra.
Masz już się rozgrzać, to już z gumą wychodził albo pośmiać się z siebie. <laughs> Jak się nie wychodzi z dołu zaczynasz, nie, zaczynasz z dołu. Dawaj, dawaj, dawaj.
Też Zbyszkowi trudniej się ustabilizować przez tą nogę. A jak stoi na jednej nodze, no to wiadomo, że trochę mu tu z tą stabilizacją gorzej. O, nie spieszysz, nie spieszysz. Ręka prosto praktycznie. Co prawie, prawie że cały czas ręka wyprostowana. Nie przeskakiwało, najwyżej mocniej sobie rozciągnij gumę. I wolno robisz. Jeszcze jedno. Dobra, jeszcze dociągnięcia gumy do klatki. Nie wypychaj żeber do góry, czyli brzuch napięty cały czas, pośladek może być lekko spięty. Dwa. Dobra, odrzuć gumę. Dobra. Eee, kładziemy się na, na ławeczce, mniej więcej oczy na wysokości, e, na wysokości sztangi. Ważne, żeby nogi cały czas wciśnięte mocno w podłogę. Tutaj ma być stabilnie, czyli jak ktoś mnie szturchnie, gdzieś tam będzie próbował wytrącić z równowagi, no to tu jest stabilnie. Łapiemy sobie sztangę, to już zależy mniej więcej od szerokości ramion, tak żeby na dole e, ramię było, ramię było prostopadle do, do podłogi. Mogę sobie złapać sztangę, mogę sobie już trzymając sztangę, już sobie ściągnąć łopatki. Czyli łopatkę mam ściągniętą, wyciągam sobie sztangę. Najlepiej, żeby ktoś wyciągnął sztangę. Tu jest wdech, jest wydech, wdech, wydech. Łokieć trzymam cały czas pod sztangą, czyli nie uciekam ani przed, ani za. Łokieć jest pod sztangą. Łokieć nie idzie całkiem e, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt stopni, troszeczkę bliżej tułowia, cały czas my lekko łamie, łamiemy sztangę. Ruch, ruch sztangi wcale nie jest stricte pionowy, on jest lekko po skosie. Czyli na górze jest, na górze sztanga jest bezpośrednio nad ramieniem, na dole jest dół klaty.
Teraz patrzcie, jak nie ćwiczyć.
Ale ja się dzieje teraz dałem masz tu pięćdziesiąt kilo. Wyciągnięcie sztangi. To. I nie spiesz się. Troszeczkę wolniej w dół sztangi. Tu, góra. Sztywno, nogi wciśnięte w podłogę sztywno, żebyś nie, nie gibał się tam na, na dole.
Patrz, co się dzieje.
Zibi ćwiczy. <laughs> Gdzie jest drugi zacisk?
<laughs> No właśnie, ja tu ćwiczę, a Kotwa w Portugalii na obozie się rozbija. Ale żeby nie było, ja ją tam sam wysłałem. <laughs>
Kręg po kręgu odkładasz, nie? Czyli tu i to. No. Tu i powoli.
Roller dajemy między nogi po to, żeby zaktywizować kulszowo-goleniowe. Czyli on musi ściskać roller nogami, aktywując tył uda, a przez to mniej będziemy aktywować biodrowo-lędźwiowy. Lekko szarpnięte. I powoli dół. Tu, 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 tu. Zrób jeszcze jedno, ale trochę zacznę. Dobra, łopatka ściągnięta. I nie spiesz się. Nie odbijaj tak. Okej. Dobra. Eee, spróbuj z mi pokazać, jak dasz, dasz sobie nogi trochę bardziej do przodu.
Generalnie z nimi chcę przekazać, że w trzy miesiące kurwa do Ironmana.
No cztery. Nie no, cztery, bo mamy koniec jakby, czyli luty, marzec, kwiecień, no i koniec maja, czyli koniec stycznia.
Maj jeszcze liczysz, że <laughs> na ostatni szlif formy w maju.
W maju, w maju zacznę trenować.
Rozpiskę.
Ja mam teraz swój plan treningowy po raz pierwszy. Paweł mi pisze na siłownię.
Muszę, muszę za, za, zapisywać sobie jego ciężary. Podłodze tak, żeby głowa wystawała już. Dobrze, żeby obojczyki wystawały poza ławeczkę.
Przepraszam, przepraszam.
Albo sobie na podłogę łapię sobie hantle. Pierwsze co jest, mam wypuszczoną łopatkę. Pierwsze co robię, ściągam łopatkę, ale jeszcze łokieć nic się nie zmienia. Czyli łokieć mam dalej wyprostowany, łopatkę ściągam nie do już wysoko, tylko tył dół. I teraz ciągnę ręce do biodra. Prostuję łokieć, ale nie wypuszczam łopatki. Czyli jest tu, do biodra, prostuję. Do biodra, prostuję. Pierwsze co jest łopatka w tył dół. O, trochę bardziej do biodra. O, dobra, dobra, jeszcze. I Y T W. Cztery, cztery literki. Cztery, cztery literki. Zaczynamy za każdym razem od e, łopatka idzie lekko tył dół. I teraz kciukami do góry idziemy, paluchy do góry, przetrzymanie, powrót. To jest I, później jest Y, ręce po Y, tutaj nie, najczęściej to gdzieś idzie, że te ręce uginamy, tak samo przy I. Większość osób te ręce zaczyna gdzieś tam uginać za mocno. Po Y też łokieć w rotacji zewnętrznej do góry, przetrzymać dół, później dalej w rotacji zewnętrznej cały czas kciukami do góry, literka T, Y, W. Y. Mocną łopatkę. Barki w dół, tył w dół. Spiąć. Tu. Y, I. Łokieć prosty przy, przy uszach. Ręce.
Po co jest to ćwiczenie?
No tutaj mam przede wszystkim pracować dolny trap, dolna część czworobocznego. E, przede wszystkim zdrowie, zdrowie barku, zwiększenie mobilności e, i, i stabilności barków. U pływaków bardzo często. Na, na,
A ja jestem przecież pływakiem wyczynowym.
Pływak, pływak Zbysiu, tak. Dół. O, super. Tu, o, jakie mam, jakie mam muły. Zbysiu, no, dobra. Jeszcze jedno, no. Poszedłeś takim, takim łukiem. I tutaj poczuć między łopatkami napięcie. Ok, literka z Y do W przechodzisz. Tu jest W, mocno ciągnąć tą łopatkę tył, dół, mocna rotacja zewnętrzna. Ok, Y, tu pociągnij. Jak prostownikiem trochę pociągniemy też. Unoszenie bioder, mocna praca, przede wszystkim pośladka. Na razie robimy sobie bez żadnego obciążenia, tak żeby, żeby tylko ten mięsień zaktywizować. Noga mocno wpięta, mocno w podłogę. Jest uniesienie biodra, spięcie pośladka, tutaj powinno być, poczuć jak pośladek napina. Dół. Góra, spięcie pośladka, przetrzymanie, dół. I teraz tak, damy nogi bardziej do przodu, możemy poczuć mocniej tył uda. Jak damy sobie za blisko nogi, mocniej poczujemy przód uda, czworogłowę. Kolana rozpychamy na zewnątrz, pilnujcie, żeby nie uciekały nam gdzieś na te, żeby te nogi nie, nie latały, czyli jest szeroko, spięcie pośladka, dół. Góra, spięcie pośladka, dół. Wtedy bierzemy sobie sztangę, to jest akurat taka sztanga fitnessowa. Można sobie wziąć normalną sztangę, długą, wtedy dajemy sobie ciężar, ręce wyprostowane, spięcie, dół. Czyli martwy, martwy robak tak zwany, to nie ja sobie te ćwiczenia tak nazywam i wymyślam. Leżąc na plecach, brzuch. Cały czas staramy się wciągać jakby dół brzucha. Jest napięcie mocne, miednica nie ma, nie ma prawa się nam zrotować. Nie ma prawa nam uciec do, do przodu, do przodu pochylenia. Czyli miednica jest cały czas neutralnie, brzuch cały czas mocno napięty. Idzie sobie lewa ręka, prawa noga, przetrzymanie, powrót. Lewa ręka, prawa noga, przetrzymanie. Przed każdym powtórzeniem spróbujcie się na przykład naprawdę spiąć jest.
Przetrzymać. Powrót. Znowuż napiąć się, mocno się spinam. Przetrzymanie, powrót. dziewięćdziesiąt stopni, rotacja, góra. Można powiedzieć, że to są trzy e, osobne ruchy. To jest rozdzielone na trzy, trzy ruchy. Raz, dwa, trzy. I tu sam powrót. Powoli. Tu, rotacja, dół. Rotacja w ramieniu, wyciśnięcie nad głowę. O. No i tutaj widać, że Zibi kompensuje lędźwiowe. Nie uciekaj barkiem do przodu, tylko stąd jest już w dół. O. Czyli nie uciekamy tutaj do, do rotacji przedniej, to jest rotacja zewnętrzna. Nie, do, nie uciekamy do rotacji, rotacji wewnętrznej. Tu. Jest. Unieś. Do góry, jeszcze, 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 aż dotąd. Góra. I tu widać trochę Zibi ucieka żebrami do góry i dół. Odrywasz lekko nogi od podłogi, żebra lekko w dół, brzuch cały czas napięty i trzymasz pozycję. Jak zaczynasz czuć napięcie w lędźwiowym, to przerywasz. Im nogi bardziej wyprostujesz, tym będzie, tym będzie trudniej, tym bardziej będziesz musiał, musiał się odchylić. Próbuję lekko wytrącić z równowagi, a on musi wtedy się spiąć i utrzymać to, to w jednej pozycji. Chciałem na przykład w dół, o, on się tam musi, o, trzymasz brzuch mocno, no, o. Rozciągniemy sobie jeszcze zginacze, zginacze biodra, czyli czworo, czworogłowy, właściwie jedna głowa czworogłowego i biodrowo-lędźwiowy. Zaczniemy sobie od czworogłowego. Czworogłowy najprościej, pięta do pośladka, miednicę podwinąć pod siebie, ale że Zibi ma lekki problem z kolanem jeszcze i nie chcemy rozciągać więzadła rzepki, to sobie dociskamy kolano do podłogi. Można powiedzieć, że podłoga troszeczkę trzyma tą rzepkę. Teraz miednica podwinięta, noga do, do ściany. Podwinąć mocno miednicę, powinieneś, powinieneś poczuć Zibi mocne ciągnięcie w czwórce. Teraz może być Ci ciężej. No i można to samo zrobić o, o ścianę, o piłkę zahaczyć dużą gimnastyczną, o, yy, o kanapę, cokolwiek. Zresztą tą z tyłu nogę sobie zahaczyć. Stopy grzbietowo, tylko jest płasko, biodro do przodu i w dół. I to jest ważne też, miednicę podwijamy, brzuch cały czas lekko napięty, miednicę pchamy do przodu i w dół. I teraz powinniśmy czuć wciągnięcie w pachwinie. Jak czujemy gdzieś tam w lędźwiach, to znaczy, że, to, że za bardzo się wyginamy tu w lędźwiach, zamiast podwijać miednicę. To można sobie ewentualnie dla równowagi też coś tam podtrzymać i tak z minutkę tą pozycję utrzymujemy. Wdech, wydech, z wydechem możemy próbować lekko pogłębić. Wdech. Huśtając się, teraz z jednej, w jedną, w drugą stronę rozciągnąć najszerszy, piersiowy większy, klatkę, plecy porozciągać sobie już.
I teraz rotować sobie możesz raz w jedną rę- stronę rękę, raz w drugą. Pójść, uciec sobie tutaj mocno, o, tak żebyś poczuł ciągnięcie, pójść sobie do przodu.
Dzięki, dzięki wielkie, Paweł. Czyli pamiętajcie, to był tylko skrót treningu, ale najważniejsze jest zawsze piętnaście dwadzieścia minut rozgrzewki.
No, żeby, żeby nam się cieplej, znaczy tak, dobrze sobie zrobić tę rozgrzewkę przed siłownią, czy do bieżnia, czy orbitrek, cokolwiek, z pięć minut chociaż, żeby podnieść temperaturę ciała, a później elementy stretchingu dynamicznego, czy jakieś wymachy, krążenia, coś w ten deseń i dopiero na ciężary i też ciężary, jeżeli wchodzimy, zaczynamy wchodzić w jakieś tam większe ciężary, no to warto zrobić sobie też serie rozgrzewkowe. Czyli jak mamy na przykład w planie rozpisane pięć serii po pięć powtórzeń wyciskania na klatkę i mamy robić to na sześćdziesięciu kilogramach, no to zanim zrobimy tą pierwszą serię na sześćdziesięciu kilogramach, warto zrobić sobie jedną serię z pustym gryfem, dołożyć sobie po, po dziesięć kilogramów na, na, na bok, czyli ma się czterdzieści kilogramów, zrobić sobie pięć powtórzeń, sześćdziesiąt kilogramów dopiero wtedy mamy pierwszą właściwą serię. Czyli zrobić sobie dwie, rozgrzew-, dwie serie rozgrzewkowe albo trzy serie rozgrzewkowe nawet, zanim wejdziemy na tą pierwszą właściwą.
Jeszcze dużo ciężkiej pracy przede mną, żeby, żeby osiągnąć swój cel, być super wyczynowym pływakiem i nie tylko. Teraz pływam na razie na samych nogach, ale już niedługo będę mógł ściągnąć ortezę i właśnie będę już mógł pływać, no tak, dokładnie na samych rękach i będę mógł się odbijać od ściany i no i pływać też z wykorzystaniem nóg, to, to znowu moje umiejętności zaczną się, będę więcej kalorii spalał.
Na samych rękach. Hmm. O, więc fajnie.
<laughs> Dobra, dzięki wielkie. Widzimy się w poniedziałek.
W poniedziałek, no, dokładnie. Zbysiu, wracamy się później, tak?
Tak.
Dobra, ja
Dzięki za uwagę na dziś. Postaramy się co tydzień wstawiać kolejne odcinki. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam do śledzenia naszych poczynań, moich zawodników, no i moich powrocie do pełnego zdrowia i mam nadzieję do ukończenia Ironman Lanzarote. Cześć!